Siema widzowie, z tej strony Kamildek, a dzisiaj sobie stworzymy jakieś tutaj komputery, jak widzicie. <clears throat> Będziemy tworzyć swoje własne komputery, otworzymy tutaj właśnie, jak widzicie, firmę. No i od tego się wszystko zacznie, ta cała nasza kampania, jak tutaj widzicie. No to jakby ja coś tutaj już robiłem, jak widzieliście, no ale to, to tam nieważne. Ja pierw pójdę do sklepu. Dobra, no to jesteśmy w tym sklepie. Ja bym zaczął od rzeczy takich w miarę tanich. Dobra, kup, kupię. Czekajcie, bo jakby nieważne, ja żadnej kasy nie kupowałem sobie. Ech. Dobra. Kupię sobie jedno takie coś. Drugie takie coś. Jakby żadnej kasy sobie nie kupowałem, żebyście tam sobie nie myśleli. Ech. Dobra, niech będzie tak dwadzieścia, tak dwadzieścia. Tutaj ramy, no to też nie będzie. Już na razie mega tanie wszystko kupię. Dobra, to będzie już droższe. <clears throat> Ja wszystko po kolei kupię i jakąś fajną obramówkę, nie? No, oczywiście jakaś droga. O kurde. Tu jest za złoto. Tu jest za jakieś złoto, co jest? O, dobra. No to mamy y, wszystko... Aha, jeszcze jedna rzecz chyba. Aha, to chyba z początku tam. Jaka jakaś chyba rzecz z początku. Mm. Dobra. Jedziemy. Y, no, halo, szybciej. Co to za wi-, znaczy nie winda, dobra, nieważne. Ale dobra, jesteśmy. To już tutaj ja budowałem swój komputer, ale ja bym go zrobił, wiecie, od nowa wszystko usunął. A. Dobra, to add item po kolei. Y, to już mam dodane, to też wszystko po kolei. Dobra, żeby, wiecie, sprzedać już. Bo mamy mało kasy, tylko dwa tysiące. A wiecie, trzeba ulepszać naszą, nasze ten, naszą firmę. Dobra. I mamy pierwszy komputer. E, no to nazwę go jeden. Albo dobra, dwa. Albo dobra, jeden. Dobra, nieważne. Mamy pierwszy komputer. I teraz chcę, chciałbym go sprzedać. O, mogę. Kasa. Dobra. <clears throat> Sell. Mamy kasę. Jesteśmy na plus trochę, ale nie dużo. Ale ja oczywiście mogę kupić... O kurde, co ja zrobiłem? Dobra, nieważne. Chyba wiecie co, byśmy musieli iść po... znów do sklepu. Znaczy to tak będzie w kółko, nie? Idziemy... A jeszcze muszę wam przypomnieć jedną rzecz. Zostawcie łapkę w górę, bo jak nie zostawicie, to przyjdę do was i, i będziecie mieli problem. I taki duży problem. Dobra, y, nie przedłużam.
Tylko wszystko po kolei byle co kupuję, żeby było. Halo? Aha, chyba tego nie mogę kupić. To mogę? Też nie mogę. A to mogę? Też nie. A nie, to mogę. E. E, halo? Dlaczego to się pokazuje? A to? <clears throat> O, jest. No, kasy nam coraz bardziej... Kasa nam maleje. <clears throat> Dobra, byle co oczywiście kupuję, bo to właśnie o to chodzi. No halo. Ile? pięćset? To nie, to nie jest tańsze. To. Jakaś, no musi być jakaś fajna obudowa, ludzie. Trzeba inwestować. Aha, dobra. Ja już mam obudowę kup-, kupioną. Bo ja tak nie mogę, wiecie, wszystko kupić naraz. Znaczy, że na przykład nie mogę sobie kupić y, tak, że <clears throat> na przykład dwie obudowy, tylko muszę mieć jakby jedną, a potem zrobić komputer i na nowo kupić. Wiecie, o co chodzi. Komuś tu się naprawdę rozwija interes, jak widać. U mnie na razie słabo. <clears throat> Nasz majątek jest, no... Dobra, new. Dobra, add item, to wszystko po kolei, bo tu nie ma co wybierać. A akurat tutaj mogłem, no mogę mieć niektóre rzeczy podwójnie, ale obudowy nie. Dobra, zróbmy jeszcze tak parę komputerów i musimy coś więcej zrobić, bo... Co mogę zrobić? Dobra. Mamy kolejny komputer. <clears throat> I chcia-, chciałbym go sprzedać i... Wiecie, tak ten... Tysiąc! Jest tak mało. To tamten był droższy. To teraz to... Tak, nie wiem czasami dlaczego tak. Dobra. Kupmy jeszcze, upgrade'ujmy te jakieś rzeczy. Dobra, mamy tutaj szafeczki na komputery, ale to dopiero potem. Mogę zacząć coś już budować. Mm, dobra. To co ja tu jeszcze mam? Chyba już nic nie mam. Miałem niektóre rzeczy podwójnie, ale co się z nimi stało, nie mam pojęcia. Dobra, widzę, zróbmy tak. Y, ten odcinek nie był za ciekawy, no bo wiecie, bieda na razie, a ja dalej nie ogarniam, o co w tej grze chodzi. Więc zróbmy tak, nie wiem, dziesięć lajków i jeszcze jakiś inny odcinek z tego, z tej gry po prostu, coś takiego. No i subskrybujcie kanał i no nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Do zobaczenia, może jeszcze będzie druga część tego odcinka, no bo tak widzicie. No muszę jeszcze załapać, o co w tej grze chodzi, więc no. Tutaj chyba mogę jeszcze konwertować, aha. Mogę coś konwertować, kasę na gold albo gold na kasę. Jeszcze tego, wiecie, nie ogarniam, bo ja jeszcze tak, wiecie. Dobra, no to dziękuję za oglądanie i siema, sorry.